Witam wszystkich. Zaraz sobie sprawdzimy, czy dobrze nas słychać. E, No wiem, że na razie nikogo nie ma i tak, ale pan ewakuacja. Też wchodzimy tutaj w YouTubka. E, Pan ewakuacja. Obecnie na żywo. Dlaczego nie ma nic obecnie na żywo? To jest, aktualnie na żywo. O Jezus, jaki mam śmieszny głos. Jezus. A wiecie, dlaczego jestem chory? Na razie nikogo nie ma. Edytuj film. Tak. Edytuj film. Live na pełnej. Podaj opis. Nie wiem. Dona. Dy on. Donate. Brak. Sponsorzy. Brak. Tagi. Minecraft. Gry. Pan ewakuacja. No tyle. Ja tutaj mam śliweczki, wy ich nie zauważycie. Dobra, tutaj sobie na telefoniku mam odpalone. Po cichu. Anuluj. Zapisz. Widzicie, live na pełnej jest. Zaraz się powinno wam odświeżyć. O jest, live na pełnej. Donate brak, sponsorzy brak. No i dobrze, bo nie mam sponsorów. Jestem za biedny dla sponsorów. Ludzie. Dobra, e, pierwsze co zrobimy, to... Tylko... Dlaczego wy to tak dziwnie widzicie? Czekajcie. Ustawienia. Obraz. Wyjście wideo jest aktywne. Dobra, zaraz wracamy. Kurwa. No nie.